Z nami jest w tej chwili Zosia Kwiatkowska, autorka bloga Pies w Warszawie.
Dzień dobry, miło mi bardzo.
Pani Zosiu, jeśli mogę tak mówić.
Oczywiście.
To jak to jest? Bo pani mi powiedziała, że to wcale nie jest tak jednoznaczne, ponieważ radni też postanowili tam zrobić wybieg dla psów. To znaczy nie będzie można wchodzić do reszty ogrodu, ale będzie jakieś specjalne miejsce wyznaczone dla psów, tak?
Mhm, tak. Na przedpolu ma powstać wybieg dla psów, w którym będzie wiata, będą ławki, będą latarnie. Także wybieg będzie funkcjonował przez 24 godziny, podczas gdy ogród Krasińskich ma być zamykany.
Zamykane, tak.
Mhm. Także to jest super rozwiązanie. Widziałam, że oczywiście będą kosze, będą różne stacjonaty do zabaw z psem, do agility tak zwanego. Także agility to jest taki powiedzmy forma sportu z psem, że jest tor przeszkód i pies musi pokonać w jak najszybszym czasie ten tor poprzez patrzenie na ruchy i gesty właściciela.
Co to jest? Aha. Czyli generalnie właściwie to nie jest taka tragedia, jakby się wydawało na pierwszy rzut oka, że te psy nie będą mogły tam do ogrodu wchodzić, bo wie pani, ja znam dobrze tę okolicę, mieszkam tam obok i tam jest bardzo dużo starszych ludzi, zwłaszcza samotnych starszych kobiet, które wszystkie prawie <laughs> mają psy.
Także. Mhm.
I niewiele jest miejsc, gdzie można z tymi psami wychodzić, więc jak to usłyszałam wczoraj wieczorem, to się zmartwiłam, po prostu sobie pomyślałam, co te panie teraz zrobią z tymi psami.
Mhm. No tak, to prawda, to może być duży problem, bo z tego co wiem, tam nie ma drugiego takiego miejsca zielonego, więc.
Nie ma.
A też pojawia się pewna obawa, czy ludzie będą potrafili korzystać z tego wybiegu, bo zdarzyło mi się wczoraj przeczytać w internecie taką opinię, że to świetnie, że będzie zamykany wybieg dla psów, to będzie można tam zostawić psa i pójść na spacer do parku.
No to chyba nie o to chodzi przecież.
<laughs> No zupełnie nie, dlatego trochę się obawiam, czy na pewno jakby jako społeczeństwo dorośliśmy z tą taką kulturą posiadania psa i sprzątania po nim, do tego, żeby móc korzystać z takiego wybiegu właśnie.
Bo radni to uzasadniali tym, tak, że psy tam brudzą, że ludzie nie sprzątają po psach.
No bo jest w tym dalszym ciągu to trochę problem, że ludzie faktycznie nie wszyscy sprzątają. Myślę, że i tak jest z tym o wiele lepiej niż było kilka lat temu.
O wiele lepiej.
<laughs> Tak.
Zwłaszcza w Śródmieściu to widać, że jest o wiele lepiej, bo na przykład na Pradze to już tak dobrze nie jest.
Mhm. Ja mieszkam na Mokotowie i też muszę powiedzieć, że widuję ludzi, którzy sprzątają, schylają się. Także to się będzie coraz bardziej polepszać moim zdaniem. Natomiast z tego, co czytałam a propos tego ogrodu Krasińskich, tam były konsultacje społeczne. I początkowo miał być taki pomysł, żeby nikogo nie wykluczać, ani rowerzystów, ani psiarzy tak zwanych. Z tym, że w ramach konsultacji społecznych były przeprowadzone różne monitoringi. No i się okazało, że podobno wiele zniszczeń zostało zrobionych przez psy, ponieważ ludzie wchodzili do parku i tylko przekraczając furtkę od razu puszczali psa i nawet na niego nie patrzyli, więc
No ale jakich zniszczeń? Co te psy tam robiły? Kopały na przykład?
tak, znaczy podobno jest Dużo, dużo krzaczków zostało wykopanych.
Mhm. No ludzie tam większe zniszczenia zrobili. Żaden pies 300 drzew by nie wyciął w tym ogrodzie.
<laughs> To prawda.
No ale no właśnie dlatego, że stwierdzono, że te psy tam tak narobiły tych szkód, to zamknięto to, tak? A czy w Warszawie dużo jest takich miejsc, które są zamknięte dla psów, właśnie takich zielonych?
W tej chwili koło mnie wiem, że jest na przykład Park Dreszera, gdzie w ogóle z psem nie można wejść.
A czy to jest w ogóle taka tendencja ograniczania przestrzeni dla psów?
Wydaje mi się, że coś takiego zaczyna powstawać, ale z drugiej strony też mamy tą tendencję, że coraz częściej można chodzić z psem do knajpy, na obiad, wejść do sklepu nieraz. Także tutaj są siły działające z dwóch stron.
No tak, ale to jest jednak różnica. Bardzo często jest tak, że starsze osoby, ja właśnie ciągle o tych starszych osobach myślę, które są samotne, no to jedyny ich towarzysz jest pies.
Mhm, mhm.
Ten pies jest strasznie ważny. Ten pies aktywuje, zmusza człowieka, żeby wyszedł na spacer, no w ogóle jest się kim opiekować, jest jakieś żywe stworzenie w domu.
Mhm.
I pies naprawdę spełnia, no na pewno pani sobie z tego doskonale zdaje sprawę, spełnia ogromną rolę taką dla tych starszych osób i jeżeli się zamyka te przestrzenie parkowe, dokąd one mogą pójść, otwiera się knajpy, no mój Boże, ale starsi ludzie, emeryci, nie stać ich na to, żeby pójść do knajpy, po co mają tam iść, nawet jeżeli z psem wpuszczają.
Mhm.
Oni chodzą na spacery z tymi psami, jeżeli się zamyka te przestrzenie, no to robi się słabo, nie? To szczerze, jeżeli nie ma, tam jest ten ogród Krasińskich rzeczywiście, bo powiedzmy, że taka starsza osoba też nie jest w stanie za daleko pójść na ten spacer, no to właściwie rzeczywiście w okolicy, no tylko są ulice, chodniki i tyle, nie?
To prawda. Mhm. Jest to pewne wykluczenie.
I jest to pewne wykluczenie, no właśnie.
Mhm.
A jak to wygląda na zachodzie Europy? Czy pani się orientuje, jakie są tendencje w innych miastach w Europie Zachodniej, w Unii Europejskiej?
<laughs> Różnie. Z tego, co wiem, raczej otwieramy niż zamykamy przestrzenie dla psów, ale nie podam teraz konkretnych przykładów, prawdę mówiąc.
Mhm.
Bardzo mi się podoba to, że na przykład w Stanach są ogromne parki dla psów, gdzie mamy podział na małe psy, duże psy, młode psy również. I wybiegi są po prostu poodgradzane, także każdy jakby segment psów ma swoje własne pole do zabawy. Bo właśnie, bo też widziałam, że na tym wybiegu przy Krasińskich miał być podział na wybieg dla małych i dużych psów. W tej chwili tego nie ma.
Mhm.
Także też może to budzić pewne obawy, czy małe psy typu York czy Chihuahua, czy będą tam przychodzić, ponieważ ludzie mogą się obawiać, że właśnie, że spotkają tam owczarka niemieckiego i jakby to też będzie jakieś wykluczenie, wydaje mi się.
Mhm. A pani gdzie chodzi z psem?
Ja spaceruję głównie po Mokotowie, bo tam mieszkamy. W związku z tym bardzo często bywam na polu mokotowskim na przykład.
Mhm.
Blisko, wygodnie i tam jest też taka jakby umowa społeczna, że psy mogą biegać luzem. Nawet byłam wczoraj i widziałam, że było dużo ludzi, bo to po 17 było słońce, prażyło. Było dużo ludzi na kocykach tam plażujących. Ale i tak wiele psów biegało i zauważyłam, że zawsze psiarze jakby starają się, żeby te psy nie zawracały głowy osobom, które odpoczywają, także...
Wytłumaczmy to psu, ciekawe jak.
<laughs>
<laughs> Jak psy biegają, no dobra, okej. Jak ktoś potrafi.
Znaczy, no, kwestia odwoływania psa, tak?
Mhm. Mhm.
Znaczy ja na przykład jak widzę, że jest dużo osób na kocykach, to po prostu swojego zabieram, żeby nie podchodził, nie szukał jedzenia, nie daj Boże, nie skakał.
Mhm.
Także też jakoś staram się dbać o dobry PR <laughs> właścicieli psów.
Mhm. A co pani co by pani zaleciła, czy też poradziła radnym, którzy będą remontować pewnie kolejne skwery i parki? Jakie byłoby takie rozwiązanie, które by zadowoliło wszystkich i tych, którzy obawiają się właśnie o to, że te parki czy krzaki są niszczone przez psy i tych, którzy mają psy, no i chcieliby normalnie z tymi psami funkcjonować w mieście?
Mhm. Na pewno osobiście umieściłabym place zabaw dla dzieci na zupełnie innym końcu parku niż ewentualny jakiś właśnie wybieg czy jakieś tam poletko psie. To jest podstawa, bo jednak są duże napięcia, z mojej perspektywy przynajmniej, między rodzicami z dziećmi a właścicielami psów. No na pewno byłoby świetnie, gdyby powstało więcej koszy, ponieważ to jest duży problem. Jak człowiek sprząta po psie, to nie zawsze ma gdzie wyrzucić torebeczkę.
Mhm.
Także, a w kwestii krzaków, no powiem szczerze, że ja sama bardzo rzadko widuję, właściwie to nigdy, żeby psy podchodziły do krzaków i je wykopywały, także tutaj trudno mi coś poradzić. No ewentualnie zawsze można siateczką otaczać i widziałam, że na wielu osiedlach tak się dzieje, że jakoś tam chronimy tą roślinność przed moczem psów, ale no tutaj chyba nie ma łatwych rozwiązań tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Jakiego pani ma psa?
Mój pies ma 5 lat, ma na imię Bonzo. Jest ze schroniska i tak miał w książeczce wpisane właśnie imię Bonzo i już mu tak zostało. To jest taki mieszaniec, wygląda trochę jak taki skądlony bokser. <laughs>
A czego pani używa, jak pani wychodzi na spacer, to czego pani używa do sprzątania po psie? Bo to jest też problem, prawda?
Mhm.
Nie ma tych, tak Czasami bywały chyba tak jako eksperyment takie torebki papierowe można było przy takich koszach dostać i tekturowe szufelki, ale teraz chyba już tego nie ma, nie?
Mhm. Czy teraz głównie przy tych dystrybutorach są umieszczane takie plastikowe torebki, które są moim zdaniem o wiele wygodniejsze w użyciu.
Mhm.
Natomiast papierowe można w dalszym ciągu dostać zupełnie za darmo w urzędzie miasta, czy w każdym jakby dzielnicowym urzędzie miasta.
Czy można pójść po prostu do takiego dzielnicowego urzędu miasta i tam dostać takie torebki, tak?
Dokładnie, dokładnie.
A pani czego używa?
Ja używam, no, że po prostu kupuję w sklepie zoologicznym torebki.
Papierowe?
Absolutnie nie. Ja nie lubię bardzo używać papierowych, ponieważ to jest dla mnie w ogóle akrobacja, żeby zebrać po psie tą szufelką kupę, bo to po prostu a to spada, a to się ugina.
Mhm. Kupę? A to jak to pani robi?
No i to biorę po prostu siateczkę taką kupioną tam kolorową w psie łapki i w rękę owijam i po prostu podnoszę, jakbym kamyk podnosiła.
Mhm.
Także owijam, zawijam i wyrzucam.
Mhm.
I tak.
A gdzie pani wyrzuca? Do takiego zwykłego kosza na śmieci?
Tak. Do zwykłych koszy.
Mhm.
Do zwykłych koszy wrzucam i jakoś nigdy nie ma z tym problemu. Zresztą można wrzucać do każdych koszy takich ulicznych.
Mhm. Ja pamiętam kiedyś, chyba jak pierwszy raz byłam w Paryżu dawno temu, to straszny szok dla mnie przeżyłam, kiedy zobaczyłam, jak bardzo dużo psich kup jest w Paryżu na chodnikach, ale to też już się zmieniło. Rzeczywiście wtedy było tam o wiele gorzej niż w Polsce. Bardzo pani dziękuję za wizytę w naszym studiu. Naszym gościem była Zosia Kwiatkowska, autorka bloga Pies w Warszawie.
Bardzo dziękuję.